Kobieta, której szukano już od pewnego czasu, nie żyje. Sprawdził się najczarniejszy scenariusz. Chociaż z każdym dniem szanse na odnalezienie jej malały, policja wciąż miała jeszcze nadzieję. Niestety, wezwani ratownicy potwierdzili zgon. Kobieta, która zaginęła kilkanaście dni temu, została znaleziona martwa. Ostatni raz była widziana przed południem dziewiątego lutego podczas nabożeństwa w kościele. Niestety spełnił się najczarniejszy scenariusz. Po długich poszukiwaniach śledczy wreszcie ustalili miejsce, w którym znajduje się kobieta. Niestety ratownicy, którzy otrzymali wezwanie, stwierdzili zgon. Służby poinformowały, że zaginiona była Polką. Jej ciało znaleziono w Nowym Jorku. Tą smutną wiadomość opinii publicznej przekazał New York Post. Znaleziona martwa kobieta pochodziła z Polski. Kobieta wyszła z domu dziewiątego lutego, by uczestniczyć w kościelnym nabożeństwie ok. Godzin dziesiąta piętnaście. Zdaniem świadków, kobieta dotarła do świątyni S W Stanisława Kostki. Ostatni raz widziano ją właśnie w tamtej okolicy. Zaginiona od wielu lat zamieszkiwała Greenpoint, północną dzielnicę Brooklynu w Nowym Jorku. Policja prowadziła poszukiwania przez kilkanaście dni, twierdząc, że wciąż istnieją szanse na znalezienie Polki. Martwa kobieta została znaleziona przez policjantów ze sto osiem posterunku policji z Nowego Jorku. Zwłoki znajdowały się Newton Creek, dopływie nowojorskiej rzeki. Chociaż funkcjonariusze wiedzieli, że kobieta nie żyje, zgodnie z regulaminem postępowania, zawiadomili służby medyczne. Ratownicy, którzy pojawili się na miejscu, oficjalnie stwierdzili zgon zaginionej.
Dzisiaj grzeje, jeden. W piątek na kontach emerytów pojawi się więcej pieniędzy. Wiadomo ile dwa. Córka tej pary uznana jest za najpiękniejsze dziecko na świecie. Jej uroda jest niezwykła, kobieta najprawdopodobniej zabłądziła. Podobno od lat cierpiała na wiele chorób, w tym również demencję. Schorzenie to znacznie obniża sprawność umysłową. Zaginiona mogła stracić orientację w terenie i zgubić się po wyjściu z kościoła S W Stanisława Kostki w Nowym Jorku. Kobieta miała siedemdziesiąt sześć lat i była Polką. Ustalono, że ciało należało do pani Czesławy Konefał. Ta smutna wiadomość została opublikowana na łamach portalu New York Post. Chociaż służby z każdym dniem dawali kobiecie coraz mniej szans, rodzina jeszcze do niedawna wciąż miała nadzieję na szczęśliwe zakończenie akcji poszukiwawczej. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.